W październiku przeprowadziliśmy akcję krwiodawstwa. Zachęciliśmy tym samym pełnoletnich uczniów do podzielenia się darem krwi. W rezultacie przekazaliśmy kilka litrów krwi. Nie udało nam się powtórzyć akcji na wiosnę, gdyż dowiedzieliśmy się, że zapas krwi jest zabezpieczony i terenowe zbiórki krwi chwilowo zostały zawieszone.
W październiku również braliśmy udział w kweście przy bocheńskim cmentarzu, gdzie zebraliśmy środki na renowację zabytkowych nagrobków. Natomiast w marcu włączyliśmy się w kwestę na rzecz bocheńskiego hospicjum, podczas której zbieraliśmy datki dla podopiecznych hospicjum.
Znając miłość uczniów naszej szkoły do wypieków, włączyliśmy się w organizowany przez samorząd uczniowski kiermasz na rzecz sześciomiesięcznej Lejli, pilnie potrzebującej operacji. Uczniowie przynosili samodzielnie przygotowane słodkości, które następnie były sprzedawane w czasie przerw przez cały tydzień. Przekazaliśmy dzięki temu fundacji pięć tysięcy pięćset złotych.
Nasze koło Caritas w okresie świąt zarówno Bożego Narodzenia, jak i Wielkanocnych organizowało akcje świąteczne. Uczniowie przygotowali mnóstwo kartek świątecznych, ozdób, ciastek, które następnie zostały zapakowane i przekazane chorym. Większe paczki ze słodyczami dostarczyliśmy do Domu Pomocy Społecznej i do Domu Dziecka. Chorzy, którzy otrzymali paczki, byli niezwykle wdzięczni, zwłaszcza że ze względu na panujące obostrzenia byli zmuszeni spędzić święta z dala od rodziny.
Przed świętami włączyliśmy się w akcję Paczuszka dla Maluszka. Na początku adwentu ustawiliśmy w westibulum szkoły choinkę, a uczniowie przynosili pod nią prezenty z z produktami dla domu samotnej matki w Tarnowie. Ilość podarunków przerosła nasze oczekiwania.
Szóstego grudnia w naszej szkole odbył się charytatywny koncert mikołajkowy na rzecz schroniska dla zwierząt w Borku. W listopadzie ogłoszono casting, a następnie wybrano czternastu wykonawców, którzy przygotowali występy wokalne, instrumentalne oraz taneczne.
Zebraliśmy wówczas ponad trzy tysiące złotych. Trzeba też dodać, że przez cały rok nasi wolontariusze wspierają schronisko i pracujących tam opiekunów zwierząt.
And baby, I've been moving on, and I think there should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that no time to die.
Współpracując ze Stowarzyszeniem Wiosna, wybraliśmy rodzinę, dla której przygotowaliśmy przed świętami specjalną paczkę. W akcję Szlachetna Paczka włączyło się ponad stu pięćdziesięciu uczniów i jedenastu nauczycieli. Pomogła nam także Bursa Szkolna imienia Polski Niepodległej w Bochni. W paczce znajdowały się wszystkie wskazane artykuły, a także wiele prezentów niespodzianek.
Akcja Kilo przeprowadzana jest przez nas przed każdymi świętami. Ma na celu pozyskanie produktów żywnościowych do przygotowania świątecznych paczek dla ubogich. Spośród uczniów naszej szkoły zaangażowało się aż stu trzydziestu wolontariuszy kwestujących w bocheńskich sklepach, dzięki czemu parafialnej Caritas udało się przygotować około czterysta paczek dla najbardziej potrzebujących.
Dzień po wybuchu wojny na Ukrainie rozpoczęliśmy zbiórkę artykułów niezbędnych dla uchodźców. Dzięki nagłośnieniu akcji w szkolnych mediach oraz na szkolnej stronie internetowej w akcję zaangażowało się ponad dwieście osób. Po brzegi wypełniając darami dla uchodźców samochód strażaków O S P Chodenice.
Współpracowaliśmy również ze schroniskiem w Borku, które dostarczyło zebrane osiem pudeł karmy oraz akcesoria dla zwierząt w pobliżu granicy ukraińskiej, gdzie udzielano zwierzakom pomocy. W marcu pakowaliśmy również paczki dla Ukrainy razem z parafialną Caritas, przekazując na Ukrainę czterdzieści dwie paczki.
Od marca bierzemy również udział w programie Na codzienne zakupy. Jest to wspólna akcja Caritas i Biedronki, w ramach której sześć starszych ubogich osób z terenu parafii otrzymuje co miesiąc środki na zakupy. Dwoje naszych pełnoletnich wolontariuszy pomaga im w zakupach i w rozsądnym wydawaniu tych środków.
W ramach ogólnopolskiej inicjatywy Caritas Dzień Dobra przygotowaliśmy warsztaty integracyjne dla dzieci z Polski oraz Ukrainy. W Niedzielę Miłosierdzia kilkanaścioro dzieci przez kilka godzin świetnie bawiło się pod opieką naszych wolontariuszy. Jednak największą popularność zyskały sobie chyba specjalne krówki przygotowane na tę okazję przez Caritas.
To wszystko sprawia, że to będzie dobry dzień. Chcę dzisiaj spotkać siebie.
Angażując chętnych uczniów naszej szkoły, zorganizowaliśmy pomoc w nauce dwudziestu uczniom szkół podstawowych. Była to nasza odpowiedź na zauważoną przez nauczycieli potrzebę wsparcia w nauce dzieci, które po okresie zdalnego nauczania mają spore zaległości. Organizowaliśmy też warsztaty tematyczne online dotyczące pasji i zainteresowań, między innymi o czytelnictwie, tańcu, rękodziełach i sporcie.
Dobry dzień.
W środę pierwszego czerwca z okazji Dnia Dziecka Szkolne Koło Caritas zorganizowało Dzień Popcornu. Przez cały dzień uczniowie naszej szkoły mogli zakupić popcorn, a cały dochód ze sprzedaży został przeznaczony na działania Szkolnego Koła Caritas.
Po raz kolejny wsparliśmy misjonarzy w ramach akcji Wyślij pączka do Afryki, w którą w sposób szczególny włączył się nasz pan wicedyrektor Jerzy Pączek. Kontynuowaliśmy też programy takie jak Góra Grosza, Szkoła Szkole czy Nakręcamy się na studnię.
Już nie będę obcy.
Przez cały rok prowadzimy zbiórkę nakrętek, baterii oraz klocków Lego. Przynosić mogą je wszyscy uczniowie w wyznaczone wcześniej miejsca. Przykładowo, według naszych obliczeń, zebrane przez nas dotąd nakrętki pozwolą na budowę dwóch centymetrów studni w Afryce.
A dobre słowa ma moc. Na skalę
Wszystkie nasze działania pozwoliły nam zrealizować założone przez nas cele. Nauczyliśmy się otwartości, życzliwości i solidarności z drugim człowiekiem. Rozpowszechnialiśmy wśród naszych kolegów ideę bezinteresownej pomocy i przyczyniliśmy się do budowania cywilizacji w myśl nauczania Jana Pawła drugiego. Największym sukcesem był dla nas uśmiech tych wszystkich, którym udało nam się pomóc. Dziękujemy wszystkim, którzy pomogli nam pomagać. I dziękujemy tym wszystkim, którym mogliśmy pomóc. To daje nam ogromną radość.
Miłość dasz, miłość dam, dzień dobra, dzień pokoju. I dla mnie, i dla ciebie codzienny zwykły cud. Ty i ja i ty, to będzie dobry dzień. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. To będzie dobry dzień. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom. To będzie dobry dzień. Mój dom, twój dom, Bóg dom, nasz dom.